Dzień dobry, Agrobiznes zaczynamy od gorzkich słów pod adresem polskich cukrowni. Opłakana sytuacja finansowa, skorumpowana Rada Nadzorcza to jedne z delikatniejszych określeń, jakie padały na posiedzeniu Sejmowej Komisji Rolnictwa. A za chwilę w Agrobiznesie o drastycznych cięciach. Od dziś 250 zł, a nie kilka tysięcy miesięcznie będą dostawać członkowie Rady Rolników KRUS-u. Z górki wpadamy w dołek, rosną za to ceny. Będzie też o rzepaku. Nie jest za dobrze, może być gorzej. Nie mamy dobrych informacji dla plantatorów buraków cukrowych i wszystkich konsumentów słodzących choćby herbatę. Polskie cukrownie są w opłakanej sytuacji finansowej, a wokół polskiego cukru z dnia na dzień coraz więcej kontrowersji.
Posłowie Komisji Rolnictwa z przerażeniem słuchali tego, co się dzieje w polskim cukrze. Spółka tonie w długach, a skorumpowana Rada Nadzorcza, jak twierdzi załoga cukrowni Werbkowic, ciągnie ją na dno.
Według mojej oceny i mojej wiedzy, obserwacji, robi wszystko, żeby się nie udało.
Rada Nadzorcza Polskiego Cukru pod presją wielu polityków nie potrafi wybrać prezesa. Śmieszność na sali wzbudził fakt, że najpierw wybiera członków zarządu, a później dopiero tego, kto ma rządzić. Woźniakowski, wiceminister Skarbu Państwa, bronił decyzji Rady, choć ta, jak się okazuje, nie wie, kto zarządza polskimi cukrowniami.
Stało się teraz tak, że Ministerstwo Skarbu zaczyna ręcznie sterować Krajową Spółką Cukrową. Jest tam jednak zarząd.
Załoga cukrowni Werbkowice napisała list otwarty do premiera, w którym nazywa byłego swojego szefa w Werbkowicach i obecnego nowego członka zarządu Daniela Stefańskiego aferzystą. Ich zdaniem Stefański wyprowadził z Werbkowic w latach 98-2000 15 milionów złotych, a gdy był szefem holdingu lubelskiego, doprowadził całą grupę do tragicznej sytuacji finansowej. Stefański uważa to za pomówienie i sprawę kieruje do sądu.
To jest absurdalna sprawa i ja nie poczułem się do żadnej winy na temat tego pomówienia, które zostało sformułowane.
Faktem jest, że Stefański nie został rozliczony z pracy w Werbkowicach. Woźniakowski, wiceminister skarbu, sam przyznaje, że w południowo-wschodniej Polsce cukrownie są bankrutami.
W szczególnie trudnej sytuacji ekonomicznej i finansowej znajdują się cukrownie byłej Lubelsko-Małopolskiej Spółki Cukrowej.
Dlaczego więc wybrano Stefańskiego do współrządzenia polskim cukrem? To pytanie na razie pozostaje bez odpowiedzi. Interesujące jest to, że dwóch synów nowego członka zarządu Polskiego Cukru pracuje w konkurencyjnej niemieckiej firmie Pfeiffer und Langen.
Drastyczne zmniejszenie wynagrodzeń dla działającej przy KRUS-ie Rady Rolników wprowadziło Ministerstwo Rolnictwa. Od dzisiaj każdy członek Rady za odbyte posiedzenie będzie otrzymywał 250 zł, a nie jak było do tej pory nawet kilka tysięcy.
50-osobowa Rada Rolników pełni przy Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego funkcję Rady Nadzorczej. W jej skład wchodzą przedstawiciele rolniczych związków zawodowych, a w tym m.in. kółek rolniczych, Samoobrony oraz Rolniczej Solidarności. Z tytułu pełnienia swoich funkcji za każde posiedzenie Rady jej członkowie otrzymywali spore diety, które rocznie pozwalały im dorobić nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Rada Społeczna Rolników przy kasie KRUS-u to nie jest forma na dorabianie do diet poselskich czy do innych pensji.
Jednak od wczoraj zasiadanie w Radzie Rolników przestało być tak atrakcyjne. Minister rolnictwa podpisał rozporządzenie, w którym określa wysokość diety za jedno posiedzenie na 250 zł.
Otrzymywałem setki listów, setki telefonów z informacją czy z oburzeniem ze strony rolników, że jak to jest możliwe, że członkowie Rady KRUS-u 50-osobowej otrzymują tak wysokie uposażenie, kiedy renta, emerytura rolnicza jest bardzo niska.
Kolejne zmiany, a właściwie rewolucja w Kasie Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego już we wrześniu. Wtedy to Sejm powinien zakończyć pracę nad rządowymi poprawkami ograniczającymi dostęp do KRUS-u przez osoby, które z rolnictwem mają niewiele wspólnego. Planuje się także przeniesienie nadzoru nad KRUS-em z Ministerstwa Rolnictwa do Ministerstwa Gospodarki i Pracy.
To już kolejny tydzień, kiedy zakłady podnoszą ceny skupu żywca średnio o 10 groszy za kilogram. Świnie fermowe kosztują już ponad 4 zł. Według klasyfikacji poubojowej za najlepsze tuczniki hodowcy dostają nawet ponad 5 zł za kilogram. Nie tylko skupujący szukają towaru, zaczynają się także telefony z zakładów mięsnych, mówią właściciele ubojni. A to już wyraźny znak, że mięsa brakuje. Towar z importu już sprzedano, teraz przetwórniom pozostaje szukanie świeżego na krajowym rynku, a nie jest to łatwe, bo do punktów skupu zamiast kilkudziesięciu sztuk rolnicy przywożą dziennie zaledwie kilka. Ci, którzy mają podpisane umowy, odwlekają terminy dostaw, bo tuczniki nie osiągnęły jeszcze odpowiedniej wagi. Na wiosnę prosięta i żywiec były na tyle tanie, że wielu rolników pozbyło się macior. Skutek jest taki, że teraz prosiąt jest bardzo mało, a zainteresowanie hodowlą żywca rośnie.
Rozpiętość cen skupu żywca dochodzi do 60-70 groszy za kilogram. Wszystko zależy nie tyle od regionu kraju, ale od jakości świń. Kolejny tydzień rosną ceny prosiąt na targowiskach. Rolnicy uważają, że bardziej opłacalne będzie w tym roku wykorzystanie ziarna na paszę niż jego sprzedaż. Dlatego chętnie dokupują prosięta. Dziś na rynku hurtowym w Broniszach chętnych nie brakowało. Chociaż ceny warzyw nie były niskie, cieszyły się największym zainteresowaniem kupujących. Najlepiej sprzedawały się ogórki gruntowe, których kilogram kosztował złoty 50. Nieźle było również z rzodkiewką, za pęczek płacono 75 groszy. Najbardziej narzekali ci, którzy przyjechali sprzedać cytrusy.
Bardzo złe zejście jest tego towaru, banana, z tego względu, że markety mają konkurencyjną cenę i my nie jesteśmy dla nich konkurentem.
Lepiej było ze sprzedażą owoców. Za kilogram jabłek płacono złoty 20, a śliwki kosztowały 2,30. Dobrze sprzedawały się również pory. Za kilogram żądano 4 zł.
Można było również kupić stroiki z papryki i czosnku. Chociaż sprzedający narzekali na słaby zbyt swoich towarów, to jednak kupujący zadowoleni wyjeżdżali z pełnymi bagażnikami polskich przysmaków.
Na południu Polski kończy się skup rzepaku jarego. Wczoraj w powiecie głubczyckim w województwie opolskim był ostatni dzień przyjmowania tego surowca od producentów. Rzepak jary jest dobrej jakości, tylko nasiona są drobniejsze od ozimego. Plony ocenia się na 2 do 2,5 tony z hektara. Jest to średni wynik, mówią właściciele firm skupujących, ale trzeba pamiętać, że w tym roku rzepak jary był tylko substytutem ozimego. Plantacje nie były zakładane celowo, za tonę rzepaku jarego o parametrach technologicznych producenci otrzymywali od 1030 do 1050 zł. Będzie on przeznaczony przede wszystkim do celów spożywczych. Na północnym zachodzie Polski zbiory też się już kończą. Parametry rzepaku jarego także są dobre. Jest lepszy niż ozimy, ale jest go bardzo mało, mówią maklerzy. Zakłady tłuszczowe ustaliły cenę skupu z dowozem na około 1100 do 1120 zł za tonę, w zależności od wielkości dostawy.
Ceny śruty sojowej na giełdach towarowych znowu wzrosły. Za tonę wysokobiałkowej paszy trzeba teraz zapłacić 1020 zł. Mimo to chętnych nie brakuje. O niskich cenach z pierwszej połowy lipca należy już zapomnieć, mówią maklerzy. Ten rok był kiepski dla rzepaku, bo z powodu wymarznięć wiele plantacji trzeba było zaorać. Jaki będzie przyszły? Już teraz można zacząć się obawiać.
W tej chwili ziemia jest tak sucha, że po prostu trudno się zdecydować, żeby w tak suchą ziemię po prostu wysiewać nasiona.
Opolscy rolnicy w ostatnich latach coraz śmielej sprowadzali niezarejestrowane odmiany rzepaku z zagranicy. Ostatnia zima udowodniła jednak, że nie można bezkrytycznie wprowadzać zwłaszcza odmian zachodnich, bo są mało odporne na mrozy. Pracownicy Wojewódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Łosiowie przebadali kilkanaście odmian rzepaku, w tym 10 zarejestrowanych w ubiegłym roku. Największe straty były właściwie wśród odmian zagranicznych.
Amerykański Departament Rolnictwa wydał 22 certyfikaty umożliwiające eksport wołowiny do Japonii. Pozwolenie na sprzedaż mięsa to efekt porozumienia między Stanami Zjednoczonymi a Japonią, która w ten sposób chce ustrzec się przed chorobą szalonych krów.
O certyfikaty walczyło blisko 80 producentów bydła. Najprawdopodobniej do końca tygodnia zezwolenia eksportowe otrzyma jeszcze 40 producentów. Certyfikaty mają upewnić Japończyków, że mięso pochodzi jedynie z amerykańskich, a nie kanadyjskich farm i zostało ubite i przebadane również na terenie Stanów Zjednoczonych. Na specjalną pomoc Unii Europejskiej mogą liczyć rybacy z odległych terenów, takich jak hiszpańskie Wyspy Kanaryjskie, francuska Gujana czy portugalskie Azory. Rybacy mieliby do dyspozycji 15 milionów euro rocznie przez kolejne 4 lata. Unia Europejska taki system pomocy i stabilizacji rynku wprowadziła już na początku lat 90.
Władze poszczególnych regionów Ukrainy będą składały rządowi raporty dotyczące sytuacji na rynku żywności. Szczególnie ważne są informacje o cenach chleba i zboża. Na początku sierpnia rząd zdymisjonował grupę gubernatorów za doprowadzenie do kryzysu na lokalnych rynkach rolnych.
Na rynku walutowym nieduże zmiany. Dziś rano na otwarciu kurs złotego wzmocnił się wobec euro. Przyczynili się do tego zagraniczni inwestorzy, którzy pod koniec sesji w środę sprzedawali czeską koronę i kupowali właśnie złotego. Natomiast na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych inwestorzy realizują zyski. Do południa WIG20 tracił 0,7%. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam jutro na Agrobiznes o 12:10.